Cześć, witam Cię serdecznie na kanale ZUS to nie MUS. ZUS to nie MUS to miejsce, gdzie pomagamy przedsiębiorcom płacić niższe podatki, lepiej zrozumieć prawo i lepiej zarządzać pieniędzmi firmowymi. Dzisiaj temat związany ze spółką z o o i podatkiem V A T. Bardzo często słyszę, no dobra, może bym tą spółkę założyła albo założył, ale przecież spółka od razu musi być płatnikiem podatku V A T, no bo przecież jak to spółka bez V A T-u? Tutaj mam dla Was dobrą wiadomość, dlatego że ustawa o V A T jest jedna. Ona dotyczy wszystkich form prowadzenia działalności w Polsce, czyli zarówno działalności gospodarczych jednoosobowych, jak i spółek z o o, fundacji, stowarzyszeń, prostych spółek akcyjnych, czy też spółek jawnych, komandytowych i wszystkich innych, których nie udało mi się wymienić. Więc musimy pamiętać o tym, że w ramach ustawy o V A T mamy dwa zwolnienia. Jest tak zwane zwolnienie podmiotowe, czyli firma jest zwolniona z V A T-u, podmiot jest zwolniony z V A T-u w momencie, jeżeli jego obrót roczny nie przekracza dwustu tysięcy złotych. Więc jeżeli jesteś początkującą, raczkującą spółką, twój obrót roczny nie przekracza dwustu tysięcy złotych, nie musisz być płatnikiem podatku V A T. Oczywiście, jak to w Polsce bywa, są pewne wyjątki, są rodzaje działalności, które są od razu owatowane. Taką najbardziej charakterystyczną jest doradztwo wszelkiej maści. Jeżeli prowadzisz doradztwo, to bez względu na obrót od razu musisz być płatnikiem podatku V A T. Do podobnych rzeczy należy handel sprzętem elektronicznym, więc jakby są takie działalności, które wymuszają bycie vatowcem od razu, ale znowu to nie dlatego, że masz spółkę z o o, tylko dlatego, że prowadzisz określony rodzaj działalności, bez względu na to, czy działasz pod postacią jednoosobowej działalności spółki z o o, czy na przykład spółki komandytowej, to i tak będziesz podlegać pod V A T. Tutaj pełne takie elementy znajdziecie w, w, naszej, w naszym poradniku, chociażby Vademecum spółki z o o, ale też jeżeli wrzucicie sobie w Google, jakie rodzaje działalności podlegają pod V A T, na pewno bardzo szybko znajdziecie odpowiedź na to pytanie. Więc pierwsze zwolnienie, zwolnienie podmiotowe. Drugie zwolnienie to jest zwolnienie przedmiotowe, czyli jakby rodzaj działalności, który prowadzicie, zawsze jest zwolniony z V A T-u. Do takich charakterystycznych przykładów należy na przykład nauka języków obcych albo jakieś kursy specjalistyczne typu, nie wiem, kurs spawania chociażby.
ale również handel nieruchomościami na cele mieszkaniowe. Czyli jeżeli są to nieruchomości w celach mieszkaniowych, to jesteście zwolnieni z V A T u zawsze bez względu na wielkość obrotu waszej firmy. Więc mamy do czynienia z dwoma rodzajami zwolnienia, zwolnienie podmiotowe i przedmiotowe. Jeżeli chodzi o zwolnienie przedmiotowe, to również katalog takich czynności znajdziecie w naszym poradniku Vademecum spółki z o o, ale tak samo jak poprzednio, jeżeli wrzucicie sobie to w Google, to na pewno też Google bardzo szybko odpowie na, na Wasze pytania. Jeżeli jesteście ciekawi więc większej ilości informacji na temat spółki z o o, to serdecznie zachęcam do zerknięcia na nasz poradnik Vademecum spółki z o o. Jest to edycja z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, więc jest aktualna. Cały czas go aktualizujemy w zależności od tego, jak często rząd zmienia prawo. Dotychczas było tak, że zawsze od stycznia, w zeszłym roku musieliśmy aktualizować ten poradnik dwa razy. Link do niego znajdziesz w komentarzu. Książka jest aktualna, sprawdzona i ma bardzo dobre recenzje, więc serdecznie polecam. A tymczasem dziękuję Ci bardzo za dzisiejszy odcinek i do zobaczenia kolejnym razem.